Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Anna Stachowska. No już Hipokrates mówił, że zdrowie to jest stan takiej dynamicznej równowagi pomiędzy środowiskiem wewnętrznym i zewnętrznym. No i pytanie jest takie, proszę Państwa, jak to wszystko osiągnąć? No bo każdy z nas chciałby znać taką receptę na długowieczność i pytanie jest takie, czy jest taki złoty środek, który pozwoli przedłużyć nasze życie choćby o kilka lat. No i co możemy zrobić tak naprawdę, żeby być w zdrowiu i w witalności na dłużej? Okazuje się, że jest taka zaawansowana placówka medyczna w Warszawie, w której aktualnie się znajdujemy, która skupia się na zintegrowanym podejściu do analizy zdrowia, nawet na takim wczesnym etapie życia, wykorzystująca najnowsze osiągnięcia naukowe, które pozwalają na zdiagnozowanie, proszę Państwa, głównych czynników ryzyka, które wpływają na nasze zdrowie i odporność organizmu. I naszym gościem jest dzisiaj pani Joanna Bensz, założycielka i prezes Longevity Center, propagatorka Longevity w Europie. Pani Joanna również jest członkiem Międzynarodowego Instytutu Longevity, który prężnie działa na całym świecie. Dzień dobry Pani Joanno i dziękujemy za zaproszenie.
Dzień dobry, pani redaktor, witam państwa serdecznie.
No właśnie, jest pani propagatorką trendu długowieczności, nie tylko w Polsce, ale również w Europie. Wasze Centrum Longevity skupia i zatrudnia Międzynarodową Radę Naukową. To są wybitni eksperci w sektorze właśnie longevity oraz szereg międzynarodowych lekarzy i ekspertów do spraw zdrowia.
Mhm.
To może na początek wyjaśnijmy naszym słuchaczom, no, czym tak naprawdę jest zdrowie? Czy dobrze w ogóle definiujemy to pojęcie?
Bardzo dobre pytanie na początek. I rzeczywiście my staramy się podkreślać, że zdrowie to nie tylko brak choroby, że zdrowie to tak naprawdę pełny, że tak powiem, dobrostan, zarówno fizyczny, jak i psychiczny i emocjonalny. Myślę, że teraz w czasie pandemii, przez ostatnie dwa lata bardziej chyba doceniliśmy to, jak się czujemy i co wpływa na naszą witalność i na nasze zdrowie. Więc to są aspekty, którymi się przede wszystkim zajmujemy. Tutaj wspomniała Pani Longevity, ale najważniejsze dla nas jest to, żeby nie tylko skupiać się na tym, żeby żyć jak najdłużej, chociaż to jest jeden z naszych ważniejszych założeń. Natomiast przede wszystkim zależy nam na tym, żeby zrozumieć, co wpływa na nasze zdrowie i witalność już dzisiaj. Co możemy zrobić już dzisiaj, żeby czuć się lepiej, mieć więcej energii i uniknąć szeregu chorób cywilizacyjnych w przyszłości, inaczej się starzeć, no i korzystać z życia.
Przedłużyć sobie wiek biologiczny, prawda?
Dokładnie. Zmniejszyć sobie wiek biologiczny, to do tego jeszcze wrócimy, ale przede wszystkim, żeby jak najpełniej korzystać z życia, bo tak naprawdę zdrowie daje nam energię do tego, żebyśmy realizowali wszystkie inne cele w życiu.
No, od ponad dekady, jak wiemy, na świecie w ogóle inwestowane są bardzo duże pieniądze, no, miliony dolarów nawet w badania naukowe, które mają na celu to, żebyśmy my zrozumieli procesy starzenia. I w ogóle na jakim etapie, bo jesteśmy w takim ośrodku, który no, jest jakby na bieżąco z tymi wszystkimi badaniami, na jakim etapie w ogóle są te wszystkie badania, które mówią nam o tym, jak możemy realnie wpływać na te procesy starzenia?
Recepta na długowieczność myślę, że była poszukiwana od wielu, wielu lat i to przez wiele stuleci. Natomiast rzeczywiście w ostatnich latach tutaj te działania naukowe, badania naukowe bardzo poszły do przodu, szczególnie jeżeli chodzi o zrozumienie przyczyn procesów starzenia się, czyli też jest dużo większa współpraca między ośrodkami badawczymi na świecie i też coraz więcej jest wspólnych badań, które pomagają nam w zrozumieniu tych właśnie czynników starzenia się. Czyli to, co wpływa na to, że niektórzy starzeją się szybciej niż inni, czy że niektórzy cieszą się pełnią zdrowia do późnej starości, zależy od wielu, wielu różnych czynników. Z jednej strony to jest oczywiście genetyka i to, co wynosimy z rodziny, z obciążeń, czy, czy właśnie z potencjału związanego z naszą rodziną. Natomiast coraz więcej badań potwierdza to, że jednym z najważniejszych aspektów jest epigenetyka, czyli to, co wszystkie aspekty, które wpływają na to, że pewne geny będą uaktywnione w naszym życiu albo nie i że niektóre choroby, które genetycznie, którymi możemy być bardziej obciążeni, będą się uaktywniać wcześniej czy później w naszym życiu, albo będziemy mogli się cieszyć długim, zdrowym życiem. Więc to, czym się zajmujemy, to są różne aspekty, które rzeczywiście już dzisiaj jesteśmy w stanie zmierzyć i na nie wpłynąć. Tutaj wspomniała Pani wcześniej o wieku biologicznym, bo to jest jeden z ciekawszych parametrów, który w tej chwili w tym sektorze równocześnie jest rozwijany, w tym samym czasie, kiedy rozwijane są różnego rodzaju interwencje, które wpłyną na to, że będziemy żyć dłużej. Również prowadzone są badania na temat właśnie aspektów, jak to zmierzyć tak naprawdę w czasie. No bo dzisiaj to, żeby zmierzyć, czy dany produkt, dany lek, czy jakakolwiek interwencja rzeczywiście działa na przedłużenie życia, musieliśmy prowadzić wieloletnie badania w czasie. Więc takich badań rzeczywiście było dużo, coraz więcej wiemy na ten temat, natomiast bardzo szybko do przodu idzie i farmacja, i, i różnego rodzaju rozwiązania technologiczne, które też wpływają na to, że albo wprowadzają rozwiązania, które mają nam przedłużyć życie. Natomiast najważniejsze jest to, żeby to zmierzyć i żeby to zweryfikować przez F D A czy inne, inne organizacje, które później dopuszczają te rozwiązania dla użytku codziennego. No i właśnie o to chodzi, jeżeli chodzi o wiek biologiczny, czyli biologicznie starzejemy się bardzo różnie. Nie ma jednego dzisiaj aspektu wieku biologicznego, który byłby uniwersalny, więc w tym sektorze jest poszukiwany taki zestaw biomarkerów, który najdokładniej określa nasze parametry zdrowia i to, jak się starzejemy. Więc my tutaj w Longevity Center przyjęliśmy około ośmiu, teraz będziemy wprowadzać jeszcze jeden parametr, który mierzymy, który pokazuje nam różne procesy starzenia się w naszym organizmie. Czyli inaczej mierzymy nasze funkcje poznawcze, czyli to, jak działa nasz mózg, koncentracja i nasze ewentualne ryzyko chorób neurodegeneracyjnych. Zupełnie inaczej to, to są badania, które od wielu lat są prowadzone chociażby w kardiologii prewencyjnej. Badamy właśnie ten wiek kardiologiczny naszego układu krążenia, naszego serca.
Ale również coraz więcej jest badań, które pomagają nam zmierzyć chociażby wiek epigenetyczny, czyli to, jak styl życia wpłynął na ekspresję naszych genów już teraz. Też wiek związany z stanami zapalnymi w naszym organizmie, wiek naszego układu immunologicznego. A co najważniejsze, na każdy z tych aspektów jesteśmy w stanie wpłynąć. I to jest dla mnie w ogóle najciekawszy element tego, co robimy, czyli my nie chcemy kogoś tylko zdiagnozować, ale przede wszystkim pomóc zrealizować cel, żeby obniżyć wiek biologiczny i obniżyć ryzyko występowania pewnych chorób w przyszłości dalszej czy bliższej.
Mhm, to teraz nasuwa się takie pytanie, ile się pani udało ten wiek biologiczny przesunąć, jeżeli możemy zdradzić takie <laughs> informacje, ponieważ no, jeżeli pani się tym zajmuje i jakby jest to pani pasją, no to oznacza to, że jest pani też przykładem, powinna być, prawda? <laughs> Przykładem tego, czym się zajmuje.
Tak, zarówno ja, jak i nasi lekarze bardzo staramy się wdrażać to, czym się zajmujemy i też badać wiele rzeczy tutaj na, na swoim przykładzie. Ja na dzisiaj mam czterdzieści dziewięć lat, natomiast jeżeli chodzi o mój wiek, wiek biologiczny, ten epigenetyczny, to w tej chwili jestem na poziomie czterdziestolatki.
Mhm.
Wiek funkcji poznawczych, czyli to, jak działa mój umysł, koncentracja i pamięć, na poziomie trzydziestodziewięciolatki. Natomiast na pewno jeszcze mam do poprawienia funkcje związane z chociażby moim układem kardiologicznym. Na pewno mogłabym troszkę więcej poćwiczyć. Też staram się dużo spędzać czasu na aktywności fizycznej, natomiast ta aktywność fizyczna też nie może być, nie może jej być za dużo. Także to jest też coś, co w tej chwili planuję poprawić.
Co tak naprawdę otrzymujemy, jak, jak zwracamy się do waszego centrum? To znaczy, co możemy tutaj dostać, jakie badania możemy tutaj zrobić? Bo często jest tak, że chodzimy od lekarza do lekarza i zbieramy te badania, a tutaj możemy dostać wszystko w jednym miejscu. I teraz pytanie, co?
Specjalizujemy się przede wszystkim w medycynie spersonalizowanej, czyli zaczynamy od tego, żeby dobrze zrozumieć nasz obecny stan zdrowia, żeby móc zarekomendować to, co ewentualnie zmienić, poprawić, czy jak zaplanować sobie to długie, zdrowe życie. Więc zaczynamy od przede wszystkim wywiadu na temat stylu życia. Tutaj klient wypełnia u nas ankietę i razem z lekarzem przechodzą przez czynniki, które sprawiają, co wpływa, co w stylu życia wpływa na nasze zdrowie. Oceniamy różne aspekty wieku biologicznego. Oceniamy również, robimy badania genetyczne, które pokazują nam ten punkt wyjścia naszego klienta, czyli z jakimi genami, że tak powiem, przyszliśmy na świat. Następnie robimy badania, bardzo szerokie badania krwi, morfologię oczywiście i badania hormonalne i różne inne urządzenia, które zgromadziliśmy w centrum, które dają nam takie szerokie spojrzenie na właśnie czynniki ryzyka. Już nie tylko to, co się zadziało w organizmie, ale też to, Co robimy nie tak już dzisiaj, żeby poprawić ewentualnie to, jak ćwiczymy, jak, jak chodzimy, jaką mamy sylwetkę, poprawić również nasz B M I, czyli też zająć się ewentualną nadwagą albo niedowagą, bo to również jest duży czynnik ryzyka. No i szereg jeszcze innych badań, które tutaj składają się na naszą ścieżkę klienta. W rozszerzonej wersji bardzo głęboko wchodzimy w temat metabolizmu, czyli tutaj oczywiście badamy mikrobiom, badamy nietolerancje pokarmowe, bo dopiero w szerszym kontekście innych badań te badania dają nam naprawdę bardzo szeroki aspekt wiedzy na temat tego, dlaczego nie możemy schudnąć albo dlaczego od wielu lat mamy różnego rodzaju alergie, czy to pokarmowe, czy to skórne, czy różnego rodzaju choroby, które nam się wydawało, że na bieżąco korygujemy, bo korygujemy pewne symptomy, a tak naprawdę nie znaleźliśmy do tej pory przyczyny. Więc tu zależy nam na tym, żeby dobrze zrozumieć zarówno nasze obecne zdrowie, jak i inne czynniki ryzyka, które na to zdrowie wpływają i umieć nimi zarządzić. Także od tego zaczynamy. Natomiast po analizie, i niektóre badania rzeczywiście trwają parę tygodni, bo to są badania czy genetyczne, czy, czy badania, które wysyłamy do laboratoriów w różnych częściach Europy i świata, bo na razie w Polsce niestety nie są prowadzone. Więc po zgromadzeniu wszystkich wyników robimy podsumowanie, rekomendacje co dalej. Jeżeli klient chce zarządzić tym na własną rękę, to dostaje od nas bardzo dokładne rekomendacje. A jeżeli chce być prowadzony i też mieć taką bardziej personalizowaną ścieżkę zdrowia, to oczywiście jesteśmy w stanie ułożyć spersonalizowany plan na rok, włącznie z trenerem personalnym, dietetykiem i szeregiem różnych interwencji, które pomogą nam w dojściu do zdrowia i utrzymaniu naszej witalności.
No właśnie, teraz pojawia się pytanie, w jakim wieku i na jakim etapie życia w ogóle warto dbać o siebie, swoje zdrowie, witalność i żeby mieć te szanse na, na długie życie. W jakim wieku jest wasz najmłodszy pacjent?
Bardzo dobre pytanie, bo bardzo często spotykamy się z takim założeniem, że o zdrowie i w ogóle o długą, długowieczność powinniśmy zadbać dopiero po sześćdziesiątym roku życia. A tak naprawdę nasz najmłodszy pacjent jest chyba w wieku piętnastu lat, ale tak naprawdę najwięcej naszych klientów jest w wieku między trzydzieści pięć a pięćdziesiąt pięć, bo to jest okres, kiedy rzeczywiście zaczyna się bardzo dużo zmieniać w organizmie. Zaczynamy zauważać, że pomimo tego, że robimy dokładnie to samo, dużo ćwiczymy, czy mamy tą samą dietę od lat, zaczynamy zauważać pewne zmiany, które są niekontrolowane. No i chcemy nad nimi, nad nimi popracować. Również pandemia też pokazała, jak ważny jest aspekt i relacji społecznych, i pogodzenia się ze sobą, i akceptacji siebie, jak również właśnie ten cały aspekt emocjonalno-psychologiczny. My współpracujemy, już pani wspomniała, z różnymi międzynarodowymi ekspertami. Jednym z nich jest chociażby psychoimmunolog ze Stanów Zjednoczonych i rzeczywiście tutaj Mario Martinez prowadzi bardzo ciekawe badania na stulatkach, ale również badania, jeżeli chodzi o psychoimmunologię i jak nasz sposób myślenia, nasz, nasze przekonania, różnego rodzaju lekcje życiowe wpływają na nasze zdrowie, no a w dłuższej mierze oczywiście też na naszą długowieczność.
Mhm. Skoro już jesteśmy przy tej pandemii i tym trochę zatrzymaniu się, <laughs> co niewątpliwie no, było nam narzucone jakby, też większość z nas zaczęła się też bardziej interesować zdrowiem, no bo wiadomo, pandemia spowodowała no, też, że zaczęliśmy bardziej chorować, ta odporność nam nieco spadła. I wiem, że tu u was też jest w klinice jakiś taki specjalny program pokowidowego sprawdzania stanu naszego zdrowia, bo często chorujemy, potem to zostawiamy, a okazuje się, że jednak trzeba zrobić badania po takim właśnie przebyciu kowida.
Znaczy na pewno warto, bo też zauważamy, że część naszych klientów, chociaż jest w bardzo dobrej kondycji, po kowidzie zauważa pewne zmiany, których, których wcześniej w swoim zdrowiu nie zauważali. No bardzo dużo oczywiście ludzi mówi o tej tak zwanej mgle brain fog, czyli mgle mózgowej, czy różnego rodzaju właśnie takie obniżenia, obniżeniu nastroju, ale również pojawiają się problemy metaboliczne, pojawiają się problemy kardiologiczne, których wcześniej rzeczywiście nasi klienci nie, nie mieli. U kobiet, szczególnie około trzydziestego roku życia, też zauważamy coraz więcej zaburzeń hormonalnych, coraz wcześniej zaczynają się chociażby zmiany związane z menopauzą, co może wcześniej również występowało, ale chyba nie w takim nasileniu jak obecnie, ponieważ z jednej strony pandemia, ale z drugiej strony nasi eksperci, szczególnie nasz psychiatra, zwraca uwagę na to, jak stres wpływa na nasze zdrowie i czasem nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo przyjmujemy do siebie właśnie te wszystkie stresory, które są zupełnie nowe teraz dla nas przez ostatnie dwa lata, bo one są związane i ze zdrowiem, ale również z pracą, z naszymi bliskimi. Jest, jest dużo nowych aspektów, które wpływają na to, czym się stresujemy. No i to bezpośrednio przekłada się również na efekty zdrowotne, więc przygotowaliśmy taki specjalny pakiet, który skupia się przede wszystkim na tych najczęstszych symptomach, które się pokazują właśnie po kowidzie. Czyli sprawdzamy funkcje poznawcze, kardiologiczne aspekty, metaboliczne, także taki, taki robimy mini check zdrowia, który skupia się przede wszystkim na tych najważniejszych symptomach, które się najczęściej pokazują u klientów. Natomiast potem robimy właśnie albo tworzymy specjalny plan miesięczny, dwumiesięczny, trzymiesięczny, żeby poprawić sobie kondycję, albo klient dostaje bardzo dokładne rekomendacje, co dalej.
Na pewno naszych słuchaczy interesują jakieś spektakularne wyniki pacjentów. Czy możemy coś powiedzieć? Oczywiście nie z nazwiska, anonimowo. Czy udało wam się na przykład wykryć jakąś poważną chorobę, zapobiec jej, albo nie wiem, ktoś naprawdę przedłużył sobie znacznie życie i wiek biologiczny?
Myślę, że w kolejnych odcinkach nasi lekarze, myślę, będą mogli powiedzieć na temat konkretnych przypadków. Natomiast to, co jest dla nas najciekawsze, to to, w jakim czasie i o ile jesteśmy w stanie obniżyć wiek biologiczny. I tu rzeczywiście mieliśmy bardzo ciekawe przykłady, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie ten wiek epigenetyczny albo wiek glycanate, czyli ten wiek związany ze stanami zapalnymi w naszym organizmie, gdzie bardzo szybko, w przeciągu kilku tygodni jesteśmy w stanie zauważyć zmiany. Na przykład mieliśmy kilku klientów, którzy od wielu lat mieli niewykryte problemy z tarczycą czy Hashimoto i po prostu byli nieleczeni w tym kierunku. Natomiast coraz bardziej zauważali pogorszenie, taką apatię, pogorszenie stanu emocjonalnego, też problemy metaboliczne. I po wprowadzeniu terapii naprawdę w przeciągu paru tygodni widzimy bardzo dużą poprawę. Zresztą funkcje związane właśnie z naszym układem hormonalnym, nasze funkcje poznawcze, również, szczególnie u kobiet po czterdziestce, bardzo często widzimy dużą korelację tych dwóch aspektów. Więc u niektórych to są naprawdę różnice w przeciągu paru miesięcy, nawet dziesięciu czy piętnastu lat biologicznych. A jeżeli chodzi o samą utratę wagi, no bo to też proszę pamiętać, że otyłość jest bardzo dużym czynnikiem ryzyka. To jest też pewnego rodzaju stan zapalny w organizmie. Więc też mamy kilka klientek, które już w przeciągu ostatnich półtora roku ich waga zmieniła się o prawie dziewiętnaście u, w przypadku jednej, jednej klientki, a u drugiej ponad dwadzieścia, dwadzieścia siedem kilo. Także to są spektakularne efekty, ale u dosyć młodych osób. Też nam nie zależy na tym, żeby bardzo szybko tą wagę obniżać, ponieważ zależy nam na wydłużeniu tej zdrowej części życia, więc wszelkie różnice wagi też w tej dłuższej mierze nie są dla nas korzystne, więc robimy to powoli, tak żeby nie wprowadzać efektów jojo. I też pamiętajmy, że jeżeli skupiamy się już na utracie wagi, to też ten program nie może trwać krócej niż rok czy półtora roku, żeby naprawdę też zaobserwować również te zmiany, które następują po sześciu miesiącach czy dwunastu miesiącach, kiedy spada nam motywacja i zaczynamy wracać do, do naszych złych nawyków. Także tutaj też po utracie wagi bardzo mocno widzimy duży wpływ na różne aspekty wieku biologicznego. Na pewno na wiek metaboliczny, no ale to jest, większość z Państwa zna chociażby Tanitę, którą można znaleźć w większości siłowni. Natomiast jest to wiek niebiologiczny, ale jest to wiek metaboliczny i na to jesteśmy w stanie rzeczywiście dosyć szybko wpłynąć, też pod kątem, nie wiem, picia więcej, większej ilości wody, czy już po treningu tak naprawdę może mieć inne wyniki.
Natomiast warto, warto obserwować różnego rodzaju czynniki, które zmieniają się w naszym organizmie i które możemy mierzyć.
Mhm. Odporność, teraz dużo się o tym mówi. Każdy chciałby mieć większą odporność, lepszą odporność. Teraz pytanie jest takie, jak my możemy już dbać, nie tylko w tym okresie jesienno-zimowym, ale w ogóle przez cały rok o tę naszą odporność. No bo to tak naprawdę się o wszystko <laughs> rozchodzi, żebyśmy byli cały czas właśnie w zdrowiu.
O tą odporność zaczynamy dbać coraz bardziej teraz po kowidzie, no bo oczywiście większość z nas już jest po szczepieniach czy w trakcie, natomiast to nie zmienia faktu, że powinniśmy o tą odporność dbać cały czas, bo czy COVID, czy jakieś inne patogeny w przyszłości, tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby nasz układ odpornościowy był przygotowany na, na każdą okoliczność, bo jesteśmy naprawdę dobrze zaprogramowani, więc wszystko to, co my robimy tutaj też w centrum, to jest to, żeby doprowadzić ten nasz organizm do takiej homeostazy, takiego punktu wyjścia, który natura nam zaprogramowała, bo jesteśmy naprawdę idealnym organizmem, jeżeli tylko dobrze o niego umiemy dbać i dobrze czytać instrukcję obsługi. Natomiast e, rzeczywiście myślę, że nie będę już mówić o witaminie D trzy czy cynku, bo to Państwo pewnie już, już wiecie z innych źródeł i, i większość z nich z nas stosuje albo dobrą dietę, albo suplementację. Natomiast na pewno chciałabym zwrócić uwagę na mikrobiom, bo naprawdę coraz więcej badań pokazuje, jak ważne są nasze jelita, nasze bakterie jelitowe i to, co wrzucamy tak naprawdę do, do naszego organizmu i każdy rodzaj jedzenia śmieciowego, jak wpływa tak naprawdę na naszą odporność, na nasze funkcje poznawcze, na, na to, jak się czujemy. My coraz bardziej, my tutaj również badamy oprócz mikrobiomu również funkcje mitochondrialne. Zajmujemy się w ogóle medycyną mitochondrialną, więc też w medycynie longevity też coraz więcej i to jest, mitochondria to jeden z takich ważniejszych czynników, który wpływa na, który zmienia nam się w przeciągu naszego cyklu życia i rzeczywiście jesteśmy w stanie mocno wpłynąć na uaktywnienie niektórych nieaktywnych mitochondriów i też wzmocnienie naszego układu mitochondrialnego. Natomiast to, co Państwo możecie zrobić na pewno już dzisiaj i to chyba już od wieków nasze babcie wiedziały, chociaż te badania jeszcze pewnie nie były publikowane w takiej formie, to chociażby ciepły i zimny prysznic, czy to, co teraz jest bardzo popularne, czyli morsowanie. Oczywiście coraz więcej jest technologii, które też pomagają nam w zastosowaniu krioterapii i innych rozwiązań, które bardziej technologicznych, ale najprostsze rozwiązania są, są bardzo często naj, najlepsze. Więc odporność to tak naprawdę bardzo wiele czynników razem. My tutaj też jednym z aspektów rekomendacji tego, co robimy, to też jest właśnie to, jak wzmacniać układ odpornościowy.
Jak się suplementować, jak dobrać odpowiednią dietę i co jeszcze możemy zrobić, żeby tą naszą odporność wzmacniać w każdym momencie naszego życia.
Mhm. Nie wiem, czy możemy o tym powiedzieć, ale jest też dużo takich różnych innych maszyn tutaj, prawda, w waszym centrum, z których można skorzystać, jeżeli moglibyśmy zdradzić, jakie macie nowości. <laughs>
Znaczy coraz więcej tych nowości się pojawia już w Europie, coraz więcej też widzimy w Polsce, no chociażby światło czerwone, infrared, to jest jeden z takich, jak to się ładnie nazywa po angielsku, boosterów mitochondrialnych i rzeczywiście po takiej sesji dwudziestominutowej czujemy bardzo dużo energii, czujemy taką dużą dawkę słońca i to jest rzeczywiście jeden z takich bardzo mocno przebadanych urządzeń i też myślę, że coraz bardziej będzie popularny też tutaj w Europie. Oczywiście komora hiperbaryczna to jest jeden też z takich na pewno urządzeń, które bardzo polecamy, szczególnie teraz w czasie kowida i też po. Oczywiście nie dla każdego, bo też każda maszyna ma jakieś tam czynniki ryzyka, więc tutaj zawsze rekomendujemy najpierw wizytę u lekarza i rekomendacje, co warto, czy chociażby floating chamber. Co chciałabym zarekomendować również, to chociażby kriokomora.
Wiem, że są Państwo takim centrum longevity, które się rozwija bardzo prężnie, nie tylko w Polsce, ale też w Europie. Ile tych centrów jest i w ogóle gdzie?
Centrum w Warszawie było naszym pierwszym centrum i pozostanie takim centrum badawczo-rozwojowym, w którym będziemy również tutaj prowadzili różnego rodzaju badania naukowe. Natomiast już otworzyliśmy kolejne centrum w Niemczech, w takim pięciogwiazdkowym hotelu z polem golfowym, z bardzo dużym spa, więc też staramy się mocno promować ten, ten sektor również właśnie w niemieckojęzycznej części Europy. Planujemy około dwudziestu takich centrów w Europie i kolejne to będzie Szwajcaria, Austria i kolejne centrum w Niemczech.
By dowiedzieć się więcej o takim zintegrowanym podejściu do analizy zdrowia już na wczesnym etapie życia, to zapraszamy Państwa tutaj właśnie do siedziby w Warszawie przy ulicy Belwederskiej dziewięć. Natomiast mogą też Państwo najpierw wejść na stronę internetową, tam się dowiedzieć wszystkich informacji. To jest w w w kropka longevity myślnik center kropka e u. No i też zapraszamy Państwa do posłuchania naszych kolejnych dwóch podcastów, gdzie będziemy mówić właśnie też między innymi o zdrowiu kobiety, zdrowiu mężczyzny, także też takim powiązaniu współczesnej nauki i medycyny. Będzie to rozmowa z naukowcem, biotechnologiem, oczywiście z Longevity Center. Dzisiaj, przypomnę, naszym gościem była Joanna Bensz, założycielka i prezes Longevity Center, propagatorka Longevity w Europie oraz członek Międzynarodowego Instytutu Longevity. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, Pani Joanno.
Bardzo serdecznie Pani dziękuję i zapraszam Państwa serdecznie do odwiedzenia nas. Pozdrawiam.
Dziękuję pięknie. Rozmowę prowadziła Anna Stachowska. Do usłyszenia w kolejnych naszych podcastach.
I dużo, dużo zdrowia.